Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Wiedźmina trzeciego. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić poradnik związany z endgame buildem, przynajmniej w moim przypadku, jeżeli chodzi o mojego Wiedźmaka. Pokażę Wam, jak wygląda mój skill tree, jaki mam sprzęt, jaki uzyskałem DPS, powiem Wam, w jaki sposób walczę i jakich odwarów używam. No dobra, to co? Zaczynamy. Zacznijmy może najpierw od tego, jaki gear mam w tym momencie na sobie. Więc ja poszedłem w stronę gearu kota. Bardzo dobry wybór, bo ten gear podnosi siłę ataku, przez co podnosi DPS. Zobaczcie, jaki mam DPS. Obrażenia od ataków mieczem srebrnym 2335 i obrażenia od ataków mieczem stalowym 1655. A to jeszcze nie wszystko, ja ten DPS mogę jeszcze bardzo, bardzo mocno powiększyć, ale to zaraz powiem, jak będę Wam mówił, jak wygląda mój wybór, jeżeli chodzi o skill tree, o rozwijanie umiejętności. I powiem Wam, jak dojść do tego, żeby już na 31 poziomie mieć praktycznie wszystko odblokowane i jeszcze mieć zapas punkcików. Dobra. Zacznijmy najpierw od mieczy. Oczywiście mam cały set kota. Biorąc pod uwagę, że mam umiejętność, która daje mi bonus, to liczy się każda część. Najlepiej mieć jak najwięcej tych części setu kota. Ja mam 7 i mam bonus od 7 rzeczy, ale zaraz o tym powiem. Więc tak, mistrzowski stalowy miecz wiedźmińskiego cechu kota, tak jak widzicie, DPS od 284 do 348 i to jest DPS wyjściowy, bez jakichkolwiek bonusów. Jeżeli chodzi o miecz stalowy, tym mieczem walczymy przeciwko humanoidom, przeciwko ludziom albo ludziom podobnym, nazwijmy to w ten sposób. I teraz tak, szansa na trafienie krytyczne akurat przy tym konkretnym mieczu to jest 10, szansa na krwawienie 15 i tutaj we wszystkie sloty mam włożone kamień, który daje plus 5 do siły ataku. I plus dodatkowo tutaj możemy sobie dodawać nie odwary, tylko człowiek ma sklerozę, oleje, które zadają dodatkowy DPS. Dobra, przejdźmy teraz do miecza srebrnego. Oczywiście już mam na sobie gear mistrzowski, bo to jest mistrzowski Już mówię Wam, mistrzowska zbroja wiedźmińskiego kotu cecha. Tak to wszystko się nazywa. Dobra, teraz tak, mistrzowski srebrny miecz wiedźmińskiego cechu kota. DPS 409 do 499, siła znaku Arat. To akurat jest mało ważne, bo ja akurat Arat nie używam, ale jeżeli ktoś by używał, no to fajnie. Szansa na trafienie krytyczne plus 10%, szansa na krwawienie 15%, szansa na odcięcie kończyny 10%, plus dodatkowo jeszcze tutaj mam dodatkowe 10% na koniu. Doświadczenie, no i wszędzie, wszędzie mam, jeżeli chodzi o miecze, mam dodatkową siłę ataku plus 15, bo mamy 3 sloty w każdym plus 5%. Teraz tak, zobaczmy, jaki jest gear. Klata plus 20 do siły ataku, odporność na obrażenia kute, cięte i tak dalej, i tak dalej. Odporność na obrażenia od żywiołów plus. Tutaj mam zainwestowane w znak Quen, ale tutaj miałem zainwestowane 5% w znak Quen. Ogólnie była aktualizacja 1.0.7 i parę rzeczy się zmieniło i widzę, że pojechali mi w dół, kurde, z moimi kamyczkami. Bardzo nieładnie, ale za to podwyższyli mi DPS-ik. To bardzo lubię. Ok, tutaj mam powkładane, miałem przynajmniej powkładane znaki, moc znaku Quen plus 5, ale docelowo teraz już mam tyle kaski, że sobie tutaj włożę moc znaku Quen plus 10 i to zrobię przypuszczalnie zaraz po tym nagraniu, chcąc dalej nagrywać fabułę Wiedźmina. Zachęcam do oglądania. W prawym górnym rogu macie wszystkie poradniki od podstawowego poziomu Wiedźmina aż do aktualnego w tym momencie. Dobra. Więc tutaj tak, siła ataku plus 20 i tak dalej, i tak dalej. Potem mamy mistrzowskie rękawice wiedźmińskiego cechu kota. Siła ataku plus 10, plus odporności, plus tutaj też moc znaku Quen plus 10 powinno być i będzie za chwilkę. Potem mamy kuszę. Kuszę tak naprawdę mało używam. W ogóle nie jestem zbudowany pod kuszę, ale ta kusza jako jedna część zestawu kota dodatkowa będzie mi dawała DPS i będzie mi dawała dodatkowe możliwości do DPS-u. Zaraz wytłumaczę, o co w tym chodzi. Teraz tak. Spodenki mistrzowskie, siła ataku plus 10, odporność na obrażenia kute i tak dalej, i tak dalej. 15% do odporności na obrażenia od żywiołów, no i tutaj dwa sloty i wszędzie wkładamy w broni siłę ataku, a tutaj przy tym konkretnym moim buildzie moc znaku Quen plus 10 plus 10. Będziemy bardzo, bardzo pancerni. Siła ataku, proszę bardzo, w budkach plus 10, odporności, no i także moc znaku Quen. Jeżeli chodzi o odwary, szybciutko pokażę Wam, jakie mam. Wydaje mi się, że to są najciekawsze odwary.
Ale tak naprawdę wstyd się przyznać, ale przez całą grę używam pierwszego odwaru. Pierwszego odwaru i tym odwar jest odwar z gryfa. Pamiętacie, gryfa na samym początku zabijamy. Za każdym razem, gdy wiedźmin otrzyma obrażenia w danej walce, zwiększa się jego redukcja obrażeń aż do górnego limitu. To, słuchajcie ludzie, to działa bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Z tego powodu, że ja jestem zbudowany praktycznie pod czysty DPS i pod walkę mieczem. Bo tak jak mówiłem od samego początku, z tym mi się kojarzy Wiedźmin, że walczy wręcz. I oprócz tego jestem zbudowany też pod Quen. Dlatego tutaj było 5 wszędzie, teraz jest 2, czarodziejsko, ale nieważne. Tutaj wrzucę sobie, pójdę sobie do odpowiedniego handlarza i wrzucę sobie wszędzie po 10%, więc jeszcze będę jeszcze bardziej pancerny. Teraz tak. Gdzie my to mamy? O, to jest jeszcze niezłe. Odwar z Ekimy. Zadawane obrażenia regenerują żywotność. To też jest ogólnie fajne, ale szczerze mówiąc najbardziej mi odpowiadało to. No i oczywiście mam już większość fajnych olejów, które dodają mi po 50. Trochę mam olejów, które mi dodają po 25 siły ataku. Ale tak naprawdę powiem Wam szczerze, że chyba że mam jakiegoś grubego przeciwnika, to wtedy używam tych olejów, a tak naprawdę już z tym moim DPS-em, co mam, wszystkie zlecenia wiedźmińskie to lecą od tak. Dobra. A tutaj oczywiście mam jaskółkę. Jaskółka nie muszę tłumaczyć. Ta po prostu dłużej działa. To jest maksymalna jaskółka, z tego co wiem. Dobra. Tutaj to są jakieś rzeczy, których tak naprawdę nie używam przy moim buildzie. Okej. Tutaj już nic ciekawego nie ma. Przejdźmy teraz do umiejętności, co jest najważniejsze. Ogólnie udało mi się zbudować szybciutko postać i rozbudować szybko umiejętności z tego powodu, że w każdej lokacji, w której byłem, zbierałem przede wszystkim kapliczki z punkcikami, które dają Wam jakąś tam umiejętność, ale oprócz tego macie jeden punkcik do wykorzystania. I we wszystkich miejscówkach zebrałem praktycznie wszystkie, które się dało. Ogólnie w prawym górnym rogu macie playlistę całą z Wiedźmina i tam macie wszystkie, praktycznie wszystkie. Muszę jeszcze dograć Skellige i pewnie to zrobię, może nawet jutro. Muszę dograć, tam macie wszystkie poradniki, gdzie, w którym miejscu macie jak i punkt mocy. I za pomocą tego, jak będziecie się przesuwać w grze, w fabule, czy tam w całej rozgrywce w Wiedźminie, będziecie mogli szybciej sobie dawać punkciki do waszego skill tree. Więc tak, zobaczmy. Zacząłem przede wszystkim od szybkiego ataku. To było pierwsze, co zbudowałem. Tutaj zainwestowałem 5 punktów. Obrażenia od szybkich ataków są zwiększone 25%, przyrost punktów adrenaliny 5 punktów. Ogólnie przy tym buildzie mam bardzo, bardzo dużo adrenaliny, co się bardzo dobrze przydaje w walce. Potem tutaj dodałem 3 punkty do transu bojowego. Teraz mam 5, z tego powodu, że na samym końcu tutaj dorzuciłem, zaraz powiem czemu. Ale zobaczcie, jeżeli będziecie mieli tutaj na maksa, bo już mówimy tak naprawdę o całym buildzie, gdzie wszystkie punkty macie już zagospodarowane, to tutaj będziecie mieli spadek adrenaliny po otrzymaniu obrażeń jest zwiększony o 100%. Przyrost punktów adrenaliny 5%, więc tak naprawdę jeżeli będziemy dostawać obrażenia, adrenalina nam nie będzie spadała. Ale najpierw tak, tu 5 punktów, tutaj 3 punkty, potem inwestujemy następnie tutaj w szybki atak, zwiększa szanse na trafienie krytyczne szybkich ataków o 10% i ich obrażenia o 75%, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo to daje. Naprawdę dużo to daje. Odczujecie już w tym momencie wzrost DPS-u. Potem inwestujemy w defensywę. Obrażenia otrzymywane w trakcie uników są zmniejszone o 100% i oczywiście adrenalinka, bardzo, bardzo ważne. I następnie 2 punkciki sobie inwestujemy tutaj, trans bojowy, ale to po to, żebyśmy mogli przejść dalej w dalszą część naszego skill tree, bo tutaj musimy wydać ileś tam punktów, tutaj, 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 żeby dostać się i móc wydać następne punkty tutaj. Następnie inwestujemy dalej w szybki atak i tutaj robimy taki młynek. To jest bardzo fajne. Ciągły atak wymierzony we wszystkich przeciwników dookoła. Podtrzymywanie ataku zużywa wytrzymałość, a następnie adrenalinę. Zużycie wytrzymałości i adrenaliny zmniejszone o 50%. Przyrost punktów 5. No i potem tutaj wbijamy sobie na maksa trans bojowy i tutaj używamy tą umiejętność. Ja też ją sobie używam, tak jak widzicie, bardzo fajna. Każda walka rozpoczyna się jednym punktem adrenaliny. Generowanie adrenaliny podczas walki mieczem jest zwiększone o 25%, więc tutaj mamy straszny, wielki boost do adrenaliny. Bardzo się to przydaje, naprawdę przy tym buildzie bardzo, bardzo. No i następnie inwestujemy tutaj. Dalej w szybki atak powoduje u przeciwnika efekt krwawienia, który zadaje 125 punktów żywotności lub esencji na sekundę. Czas trwania 5 sekund i znowu adrenalina 5%.
I morderca precyzja w defensywie. Każdy punkt adrenaliny zwiększa o 2% szansę na natychmiastowe zabicie przeciwnika, więc to jest bardzo, bardzo fajne. Jeżeli mamy dużo adrenaliny, możemy szybciutko go zabić. Dobra, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Tutaj mam zwiększenie siły ataku plus 10, co daje mi siłę ataku 40, ze względu na to, że tutaj mam wszystkie trzy umiejętności zagospodarowane. Następnie tutaj jestem bliski, muszę jeszcze dorobić jedną siódemkę i wtedy tutaj będę miał też 10%, co mi podniesie DPS tutaj. Docelowo będę chciał mieć tutaj 10% plus tutaj 10%, więc tutaj trudno mi jest powiedzieć, o ile wzrośnie ten DPS, ale naprawdę dość sporo. Tutaj będzie to 12%, tak? 12, a tutaj to będzie 19%, więc zobaczcie, to będzie o 30 parę procent jeszcze wzrośnie mój DPS, więc naprawdę to będzie duży, duży boost. Więc na razie tutaj mam tak, taki mutagen, tutaj mam w ten sposób defensywa, tutaj mam to, tutaj mam to. Następnie tu mam trans bojowy, szybki atak. Tak naprawdę nie ma to znaczenia, co jak jest poustawiane. Ważne, żeby tutaj był czerwony mutagen, który daje więcej siły ataku. No i tutaj mam następujące umiejętności. Techniki szkoły kota. Każdy element lekkiego rynsztunku dodaje 25% do obrażeń krytycznych plus 5% do obrażeń oraz szybkich ciosów. Więc drodzy Państwo, to daje mi za każdą część rynsztunku kota plus 25 do obrażeń krytycznych, plus 5 do obrażeń i daje to wielki, wielki boost do DPS-u. Następnie to są oczywiście te umiejętności, te trzy tutaj. Następnie mam włączone tutaj skupienie. Zdobyte punkty adrenaliny zwiększają nie tylko obrażenia zadawane bronią, ale także moc znaków. Ale przede wszystkim nasz główny DPS jest z szybkich ataków, z broni, z bardzo, bardzo dużego DPS-u związanego z setem kota i z obrażeniami od mieczy srebrnych i stalowych, więc to bardzo, bardzo się przydaje. I potem mamy zastrzyk adrenaliny. Przyspiesza generowanie adrenaliny o 5% i sprawia, że rzucanie znaków również generuje adrenalinę. Więc jeżeli będziemy używać Quen, to będzie to dawało nam adrenalinę. I teraz tak, znak Quen. Przejdźmy tutaj.
Więc tak, najpierw inwestujemy tutaj jeden punkcik w Igni, dwa punkciki w znak Yrden i trzy punkciki w znak Quen. Wtedy będziemy mogli przejść tutaj i tutaj inwestujemy 3 punkty w znak Quen. Alternatywny tryb znaku pozwala podtrzymać aktywną tarczę bez zużycia wytrzymałości. Więc po prostu raz klikamy, mamy aktywną tarczę. Jeżeli, tak jak powkładam do wszystkich slotów znak Quen, ileś tam będzie tych slotów po 10, plus 10 do znaku Quen, będziemy bardzo, bardzo pancerni, będziemy mogli dużo wytrzymać uderzeń takich ciętych w danym momencie i nie będzie nam schodziło życie. I tak naprawdę o to chodziło. W momencie, kiedy byśmy mieli potrzebę zregenerowania życia, wystarczy dłużej przytrzymać przycisk związany ze znakiem Quen i pochłonięte obrażenia odnawiają żywotność, więc jeżeli będziemy trzymać cały czas otwartą tarczę Quen, będzie nam wracało życie i to jest bardzo, bardzo fajne. Jeżeli byśmy mieli mało tego życia, chociaż ostatnio mi się to bardzo rzadko zdarza, to wtedy to życie będzie się nam regenerowało w czasie walki. Możemy po prostu chwilę przerwać, poczekać, aż nas będą napierdzielać i wtedy zregeneruje się nam życie. Dobra. A tutaj większy niebieski mutagen to po to, żeby zwiększyć jeszcze działanie znaku, w tym wypadku Quen. Więc tam mamy ileś tam razy będziemy mieli po 10, tutaj mamy 20. Nie chciałem tutaj już wkładać tego mutagenu, zresztą ten mutagen jest bardzo ciężki do zdobycia, najcięższy w całej grze, więc tutaj zdecydowałem się na, że tak powiem, defensywny, na pancerność, na znak Quen. No dobra, to wygląda tutaj tak, tutaj nic, 0 punkcików, tutaj w ten sposób i tutaj używamy tego, a reszta skill tree wygląda w ten sposób. Więc tutaj docelowo będę miał ponad 3000 DPS-u, jeżeli tutaj dam dwa znaki po 10%. Dobra. Okej. To chyba by było na tyle. No. <clears throat> Zobaczcie. Mamy Quen. Opa. Mamy Quen. Jak raz zrobię... Czemu ten? Dobra, muszę uciec stąd, bo zaraz mnie będą napieprzać. Jak raz zrobię, to mam znak Quen, tak? I mam ochronę. Wtedy mogę zostać zaatakowany, a w momencie, kiedy przytrzymam dłużej, to mam taki szyldzik i jak mnie atakują, to odzyskuję życie. Dobrze, pomachajmy trochę mieczem. Tak wygląda młyneczek, proszę bardzo. Ciach, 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 ciach.
Trzeba uciekać, bo zaraz mnie zaatakują. Wyjmijmy sobie jeszcze srebrny mieczyk. No, zabijemy tego gościa. Mogę go zabić? A tu trzeba uciekać. Z tymi gościami raczej nie wygram. Więc muszę szybciutko stąd uciec. Chociaż może tam się zabić. Patrzcie, oni są 45. Zobaczymy, ile wytrzymam. O, całkiem nieźle. Ale patrzcie, coś się dzieje. No. DPS jest zacny. Czekajcie. Widzicie, mogę zasiekać przeciwników na 45 poziomie. Wow! Zobaczcie, jaki jest DPS. A to, tak jak powiedziałem, to jeszcze nie wszystko. Ten DPS będzie rósł i rósł w momencie, kiedy wbije dwa kamyki po 10% do siły.
Kolejny przybłęda z Temerii.
Kolejny przybłęda z Temerii. Weź tu mnie nie przyzywaj. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobał mój build. Jeżeli tak, to ocencie, zalajkujcie, oglądajcie całe odcinki i piszcie komentarze. To co? Do zobaczenia w następnym odcinku z Wiedźmina. Zbliżamy się powoli już do końca z fabułą. W międzyczasie zrobię sobie jeszcze parę zleceń wiedźmińskich. Tak jak widzieliście, DPS jest zacny. I co? Do zobaczenia. Pa, pa i cześć.